Tak, tak. Wszystko widać. Wszystko widać. Widzicie, jaki Rudy jest. Wygląda jak... jakby go z pralki wyjęli. Przez magiel przepuścili. Rudy nam zachorował. Zaraz jedziemy do pani doktor. I pani doktor zobaczy, co tam się stało. Jak on y, funkcjonuje. Jest już od jakiegoś czasu nie swój. No i co z nim trzeba dalej robić? Co dostanie? Co mu pani doktor zrobi? Się on już od jakiegoś czasu nie je.
Znaczy je, ale niechętnie.
Niechętnie je. No i jedziemy do pani doktor, a powiemy wam później, co tam z nim, bo... No i jedziemy do pani doktor i pani... I pani doktor już go zaraz obejrzy, zbada, weźmie go yy, pod lupę, tak jak ja biorę produkty. No i zobaczymy, gdzie Rudy był niegrzeczny, gdzie Rudy nagrzeszył. Się wszystko okaże. Już teraz się nie wywinie od pani doktor. Jak to się skończy, zobaczymy. Jak on zniesie w ogóle e, drogę do pani doktor. Jest taki nieswój bardzo, widzicie? Jest bardzo nieswój. Taki, jak nie on. On jest zawsze pełen życia, taki tryskający energią, w ogóle taki, no, no wiecie, jaki jest Rudy. A teraz jest taki jakby, nie wiem, właśnie mysza dzwoni do pani doktor. Ja bym powiedział do weterynarza, ale będę ciszej mówił. No i zobaczymy, czy się połączy, czy się nie połączy. Mamy taką swoją panią doktor, chcielibyśmy się do niej dostać, no ale jak nie będzie jej, no to no, nie poradzimy nic, no trzeba do innej iść, no. Zobaczymy.
No cześć kochani.
Wasze zdrowie, ale tylko wodą. Tylko wodą, kochani.
E, no, byliśmy u weterynarza i no się okazało jednak, że dobrze, dob- dobrymi obserwatorami jesteśmy.
Że weterynarz do, dał zastrzyki. Dał jeden zastrzyk, drugi, trzeci.
Także Rudy ma za swoje.
Yy, także no, także ma za swoje. Ale co mu jest?
Co mu jest?
O! O, to zachodzi w głowę chyba już każdy z was, co? Czy nie?
No, po prostu jest chory. Mm, widzicie, my go już w sumie mamy, z nami jest jakieś cztery lata.
No a pierwszy raz zachorował tak naprawdę. Pierwszy raz.
Mm.
Ja myślę, że no najprawdopodobniej, yy, że wyszedł na ten mróz. Chociaż on nie chciał właśnie wychodzić, no ale widocznie może jak wyszedł ten raz,
Może, może ten mróz, a może nie mróz.
a może po prostu, nie wiem, gdzieś coś złapał, może się od kogoś zaraził, yy, no bo jest chory, ma zapalenie, yy, najprawdopodobniej, znaczy nie naj, najprawdopodobniej, tylko ma zapalenie yy, górnych dróg oddechowych. No i pani doktor go osłuchała i, i zajrzała w gardło i właśnie, i że, no i zmierzyła mu temperaturę, że ma lekko podwyższoną temperaturę, ale to też może być spowodowane stresem, no że przyszedł, ale no już słychać, mówi, że w płucach słychać po prostu jakieś tam szmery.
A mówi, że płuc. Czy oskrzela to?
Nie, w płucach ona mówi, także no ona mówi najprawdopodobniej już się przeniosło na płuca. A naprawdę jest taki biedny. No mówię wam, pierwszy raz Rudego w ogóle widzę chorego. I co prawda kiedyś tam był zszywany, bo jak się dorwał z innym kotem, czy nie wiem co to było, no był zszywany, ale tak chory, że chory na jakieś przeziębienie, na jakiś koci katar nigdy.
W życiu nie był chory.
On zawsze jakoś, wiecie, no taki był odporny i w ogóle. No prawda jest taka, że on już nie jest zbyt młodym, znaczy starym też nie jest kotem, ale no już ma swoje tam pięć czy sześć lat i no młodszy już nie będzie i może też ta odporność jest taka troszeczkę już osłabiona, więc no dostał trzy zastrzyki przeciwzapalne. Jutro też jeszcze rano musimy iść, yy, dostanie też zastrzyki przeciwzapalne najprawdopodobniej, albo od razu antybiotyk zostanie wdrożony.
Mm. A, ale pani doktor już mówiła, że...
No, na, raczej dostanie te zastrzyki, ale no zobaczy, jutro go osłucha, mówi, zobaczy, czy będzie jakaś poprawa. Yy, także no,
Ale antybiotyk też dostanie.
no antybiotyk na pewno dostanie, tylko pytanie, czy jutro, czy, czy znaczy jutro na pewno, tylko pytanie, czy y, jeszcze te zastrzyki przeciwzapalne dostanie, czy już nie będzie tej potrzeby.
Mm.
Bo tak na pierwszy rzut właśnie te zastrzyki przeciwzapalne, chociaż ja myślę, że on już tak, tak w takim stanie jest od razu, że ale to tak szybko poszło u niego, po prostu tak szybko. Ja myślę, że to, że, że on jutro dostanie jeszcze jednak te zastrzyki. No i widzicie, tak to wygląda.
Mm.
No i przyjechaliśmy od tego weterynarza i od razu patrzę na czarnego. Słyszę takie objawy, jak miał Rudy, takie niby jakby chciał wymiotować, coś z gardłem i tak dalej.
Mm.
Patrzę, o, ślina mu leci, ma ślinotok. No to już wiem na pewno, że już jest to samo, także czarny też już jest załatwiony. Yy, także już jest leczony, no i Także mamy dwóch pacjentów, y, są oddzieleni od Ewy i od Leili. Y, no nie wiem, czy Leila i, i Ewa się zdążyły zarazić. Mam nadzieję, że nie. Chciałabym bardzo, żeby nie i modlę się o to, żeby nie. Y, no wiecie, okaże się, tak? Okaże się. No jeśli się okaże, że, że jednak też się zaraziły, to też będą musiały dostać antybiotyk. No i taka, taka, a nie inna sytuacja. Chociaż na razie nic po nich nie widać. No one nie były na dworze.
No tak się kończy, no.
One nie były na dworze.
Antybiotykiem.
No, one nie były na dworze, więc może, wiecie.
No ciekawe, jak to się skończy wszystko.
A co na mnie, na mnie patrzysz?
No jak to stoi sobie ładnie, co ty się doszukujesz tu jakiegoś.
Mhm. Mhm. A, i robię obiad. Wiecie, co robię na obiad? Miałam takie mięsko y, do gulaszu, y, co kupiłam w Auchan. Także to mięsko robię gulasz y, i to będzie razem z mm, kaszą, y, kaszą, no jak to się mówi?
Yy... I oni są izolowani, są zabezpieczeni.
Są izolowani.
Każdy dostaje odpowiednio swoje
Dawki?
leki.
No.
No i zobaczymy, jak się to się wszystko potoczy.
No i teraz sześć, sześć dni trzeba będzie podawać antybiotyk.
A Czarny kiedyś to był już chory.
Czarny kiedyś, to jeszcze jak mieszkaliśmy w Sopocie, ale tak był chory.
Jak on był, co tam się działo
Koci katar miał wtedy.
i to go tak siekło, myśmy myśleli, że...
Strasznie. My przez tydzień do weterynarza codziennie chodziliśmy z nim, naprawdę, bo wiecie, wtedy to jeszcze nie miałam takiej wiedzy, no teraz mam też siostrę do pomocy i wystarczy, że do niej dzwonię i wiecie, też jako, no, że prowadzę tą hodowlę, to mam też swój zapas leków, także ewentualnie jestem przygotowana. Też kupiłam właśnie przez internet probiotyk, także jestem przygotowana na jakieś tam różne choroby, no i na szczęście też miałam antybiotyk, tak, bo mi siostra kupiła wtedy, jak była z Lejlą u weterynarza ten pierwszy raz, co ją odebrała. Także na szczęście jestem przygotowana, no ale i tak trzeba będzie jeszcze dokupić ten antybiotyk, także, bo nie wystarczy mi dla dwóch. No, także widzicie, takie u nas y, rzeczy się dzieją. No, ja robię obiadek, później zjemy obiadek.
No i co Rudy standardowo e, zrobił, myszko?
No i standardowo oczywiście w kontenerku zrobił kubkę.
No.
No.
Także to jest cały Rudy. On bez przebojów. On mówi, on mówi, yy, zaraz was załatwię.
Nie może być. No, a już pojechaliśmy do takiego weterynarza, słuchajcie, gdzie mamy go, nie wiem, dwieście metrów od nas.
dwieście metrów, słuchajcie.
Może.
I tak zrobił, i tak zrobił, i tak zrobił. No dobra, może trzysta metrów, no. Może nie dwieście, tylko trzysta. Także on jest po prostu niemożliwy. Już bliżej nie mamy weterynarza. <laughs> Już naprawdę bliżej nie mamy.
Cały rudy.
Nawet pomimo tego, że tu jest drożej, to stwierdziłam, że pójdziemy tutaj, niż tam, gdzie y, ostatnio byliśmy, co dziesięć minut się samochodem jedzie. To też jest, jest mega blisko. Ale mówię, żeby go nie stresować.
Ale gdzie się, kochanie, dziesięć minut jedzie? Aha, tam.
No tam.
Ale jest, ja bym pojechał w ogóle do Sopotu, wiesz?
No ale ja już nie chciałam, no tak, ale ja już nie chciałam stresować y, go.
Do pani doktor.
No nie chciałam stresować po prostu, no bo dla niego, wiecie, pół godziny w jedną stronę i pół godziny w drugą, no to już jest w ogóle stres. Więc już mówię, dobra, tutaj pomimo tego, że jest drożej, żeby jak najkrócej, słuchajcie, trzysta metrów. No i co? No.
Ja mam swoją taką panią doktor, weterynarz, chciałem powiedzieć weterynarz.
W Sopocie, no. Jak mieszkaliśmy w Sopocie.
Pani doktor się mieści, to jest Brodwino tam.
Mhm.
Pani doktor Firlej, tu reklama leci już.
No. Bardzo, bardzo, no super pani doktor.
Pani doktor nam składała kotka.
Dwa razy nam składała.
No, składała i bardzo dobrze, bo co jest bardzo ważną i dużą zaletą, chodzi o to, że kochani, tu widać zamiłowanie, a nie wykonywanie zawodu.
Zszywała. Zresztą z tego kociego kataru. No, taką pasję.
Zamiłowanie, no, a to już jest, no, tak, bo widać zamiłowanie, a to rzadko kiedy y, widać.
Wyższa szkoła jazdy. No. No.
Oprócz tego, że się wiadomo, wykonuje swój zawód dobrze, czy, czy, czy bardziej dobrze, czy...
Takie wiecie, to widać po podejściu do zwierzaka, po, po tym jak się y, traktuje zwierzaka. No to widać po prostu, to naprawdę widać, czy to jest tylko takie odbębnienie, ciach, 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 ciach. No nie trafił mi się jeszcze nigdy taki weterynarz, Arturowi raz się trafił, y, jak był z czarnym, taki naprawdę, wy, y, to był sadysta po prostu, to już inaczej nie można tego nazwać, to była masakra.
Hmm. Co to był za dramat?
Mnie wtedy nie było, bo, bo byłam w pracy, Artur pojechał do, do weterynarza, ale no to była po prostu tragedia, masakra i w ogóle, no gorzej niż źle było. No to już był w ogóle taki konował, że no już gorzej być nie mogło.
No, z tym, z tym skalpelem, co on tam zostawił.
I mi się tak, no, mi się, mi się nigdy tak nie trafiło, zawsze jakoś no do tej pory fajne takie podejście do zwierzaków. Tutaj gdzie byliśmy to też. Ale wiecie, jednak jest jakaś tam różnica, nie? Gdzieś ma lepsze się wrażenie, gdzieś trochę gorsze, gdzieś średnie. No i teraz co? Teraz to już w ogóle będziemy testować tych weterynarzy, także...
A w ogóle to jeśli znacie jakiegoś weterynarza z Gdańska, który na hodowlę tam daje upust, to dajcie znaka.
Tak, bo...
A ja przypomnę wam taką historię, znaczy przy, sobie przypomniałem właśnie, ten uśmiech, który widzieliście u mnie na twarzy, to było jeszcze jak miałem No, z siedemnaście lat.
No. Uuu, panie!
I, i miałem taką koleżankę.
Dawno temu i nieprawda.
I miałem taką koleżankę. Ale jaja były.
Miałeś koleżankę? No i co ta koleżanka?
I wyobraźcie sobie, mm, poszliśmy, bo jej kot miał chore uszy tam, nie? Ten kot miał chore uszy. I poszliśmy, to było na Armii Krajowej, tam był weterynarz. I ten weterynarz był chyba, nie wiem, po sześćdziesiątce albo po siedemdziesiątce, albo jeszcze starszy, nie wiem.
No to on już chyba nie powinien być weterynarzem.
No nie wiem, Myszko, przestań tak chodzić, bo mnie to denerwuje.
Boże święty!
Moja strefa tutaj jest y, półtora metra, ci powiedziałem.
A co ty? Co ty z tą, co, co ty z tą strefą ostatnio?
Półtora metra ode mnie.
A jak tutaj sobie stoję, to nic mi nie mówisz.
Ale nie lubię, jak mi chodzi za plecami.
A ja też wielu rzeczy nie lubię, a znoszę.
Co za zaczajenie.
Ja, bo ja tu, ktoś z nas musi robić.
Ej, to... Ja ci ponasłuchuję zaraz. I wyobraźcie sobie, ten doktor, naprawdę. I on miał kłopoty już ze wzrokiem. Wyobrażacie sobie to?
No dziwne by było, żeby nie miał w tym wieku.
I ten kot, tego kota uszy bolały. I wiecie, co on zrobił? Ja. <laughs> To co było? Wziął na pincetę, taka jak jest taka lekarska, tak ona jest tak zakrzywiona.
No.
Ta pinceta. Nawinął watę, złapał tego kota tak normalnie i mu uszy tak.
Co ty gadasz?
Ten kot mordę drze, ratunku, tam, nie, nie, a temu uszy, a ta dziewczyna, z, z, ale jakoś to w, w,
Boże! Masakra jakaś.
w końcu wyczyścił drugie ucho też, już więcej my tam my nie poszli.
To był pierwszy i ostatni raz.
Tak, to jakiś wariat był.
No a ten, z którym, co byłeś z czarnym, to też był wariat.
Ale ten to był jakiś, no... Komedia to po prostu był. Co on wyprawiał z tym kotem. On mordę dar, w niebogłosy.
No się dziwisz?
A on mu tak, normalnie. A on mi, a ten mu tak.
No bo go bolało.
Ale żadnej w ogóle, ale żadnej, no, no po prostu nie wiem, jakby,
No to, to, to ty też był sadysta, no.
jakby, nie wiem, yy, wkręcał jakąś śrubę, którą ciężko wkręcić, czy, czy co, no naprawdę.
No sadysta, to ci mówię.
A u tego, co byłem, tutaj już więcej tam nie pójdę. Bo go nie mam zresztą, na szczęście.
Na szczęście. Już
Ech, to, to ten miał jeden skalpel.
do wszystkich. I, i wycierał ręcznikiem papierowym.
Nie wiem, no nie wiem, czy to wszystkich, ale... Ale wiecie co, skumajcie, skumajcie tą kwestię.
No.
No ja on mówi, no jak to tam zrobimy tego, nie?
No.
A no dobra, miesza z tym. Ja nie będę wchodził w niuanse.
Ale po akcji, bo on przed akcją to wziął ten skalpel z takiej legninki, tak, cyk,
Ja się dziwię, że Artur tam w ogóle został, bo ja bym stamtąd uciekła.
z szafeczki.
Yy, ja bym uciekła, ta, ja bym szybciej wyszła stamtąd niż weszłam.
A tam pełno szlugów, najarane.
No.
Dym się, kurczę, naprawdę tam unosił. Taki czuć, że tam, czuć, że tam ktoś musiał sobie e, e, zapalić, nie? Tam, to nie to, że tam, że jeden papierosek, ale czuć, że tam
Że się ogrzewali ogniem.
do ognia dawali, do pieca, czy znaczy do płuc, nie?
Masakra.
No i on wziął z tej, z tej leginki ten skalpel, jak e, tam, i mówi, no żeby się tam coś tam goiło czy coś.
No.
I tym skalpelem po tej ranie, po tej ranie otwartej, tak. Po tym mięsie, tak.
To jest cud, że, że, że czarny jakiegoś zakażenia nie dostał.
Ten tam mordę dar. Potem wziął ten skalpel, w leginkę wytarł i odłożył do szafki tej takiej lekarskiej.
No. No.
Taka z szybką, nie?
Dezynfekcja, że ho, ho.
Co? Gra muzyka jak na wojnie, jak na wojnie. Yy, mógł jeszcze prochem wypalić.
A ja robię gulasz. Mówiłam wam? A mówiłam, dobra.
Mógł jeszcze prochem wypalić, nie? Tak jak Rambo. Rambok. Rambok yy, zawsze...
Nie, naprawdę, niektórzy weterynarze, słuchajcie, to, to tak jak zresztą z lekarzami do, od ludzi, nie? Że nie powinni w ogóle wykonywać zawodu, bo
No i, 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 i raz yy, w, w Sopocie też yy, przyszedłem psa szczepić.
naprawdę.
Było dobrze, było dobrze. Było dobrze, to jest tam w Górnym Sopocie. Bo nie, nie będę robił antyreklamy, ale było dobrze, no. Tak pod lasem, o.
No, też, też tam fajnie, no.
Tak powiem. I normalnie było, wiecie, wszystko yy, tego, yy, zawsze przychodziłem szczepić.
Do czasu dobrze.
Aż któregoś dnia yy, yy, ten lekarz wziął yy, na staż, czy tam na naukę, nie wiem kogo, yy, kobiety, nie? A one zaczęły wymyślać, że teraz, żeby tam dane trzeba podawać, nie? Yy, temperaturę będziemy mierzyć, badać, wszystko, nie? A moje pani, ja tu przyszedłem tylko na szczepienie. Co pani wymyśla? Nie trzeba takich procedur. One nie, to, bo to, bo tamto, tu trzeba jakieś badania, yy, jakieś jeszcze... Ja mówię, proszę panią, ja tu tylko chciałem szczepienie wykonać.
To naciągacze, no.
No oni zaczęli wymyśleć, że jakieś tam, wiecie, jakieś badania trzeba robić i tam. No i tak trafiłem właśnie do pani tej doktor, tej Firlej, no.
Firlej.
I tak, żem do niej trafił. Yy.
Jaki to by był, słuchajcie, to było super, jak my mieszkaliśmy w Sopocie właśnie teraz, a teraz z Gdańska do niej dojeżdżać do Sopotu, no to trochę jest, wiecie, daleko. To znaczy, no to zależy, no bo tam jak się jedzie raz na jakiś czas, no to można pojechać, ale e, no ale tak z każdym pierdołem jechać to też trochę nie ma sensu, więc Szkoda, szkoda, że ona nie jest, a ona nie jest jeszcze w Sopocie, tylko jeszcze w Sopocie w Fikakowie.
Tym bardziej, że...
Więc to jest Kamienny Potok, Brodwino.
Nie, ona w Brodwino. Ale skąd ona dojeżdża? Nie wiedziałem nigdy. Może bo ona by tu gdzieś, ale no raczej z Gdyni.
Raczej z Gdyni.
Wali. No dobra.
No. Także mamy do niej po prostu daleko. No szkoda, to jest to ogromna szkoda. Jakby ona była w Gdańsku, przyjmowała, to by było cudownie.
No i jeszcze e, gdyby e, czarny z rudym nie zachowywali się tak w aucie, jak się zachowują, nie? Bo...
No, no właśnie, to też o to chodzi. No jeden od razu wymiotuje, to nawet tu do Gdańska to wymiotuje.
Wiecie co? Ostatnio żeśmy wyjechali, yy, pamiętasz? Ile?
No bo opowiadaliśmy przecież.
No ile, ale ile było?
No, ale Artur, nawet nie ruszyliśmy, on już zwymiotował.
No dobrze, ale ile było? Ile było, e, ile żeśmy ruszyli?
Co żeśmy ruszyli?
No metrów ile było, żeśmy ruszyli?
Tylko auto włoży, włączyłeś. Ty nawet nie, odjeżdż, nie odjechałeś.
No właśnie, ja auto włączyłem, a, a, on, a on, a on żygał już.
A on już zwymiotował. Odejdź od mojej strefy prywatności.
A on żyga! Nie rozumiesz?
No.
Nie rozumiesz, że on żyga?
Weź, bo ci ten. Yy, zrobię z tego, z twarzy ci zrobię gulasz.
A, a, a Rudy? A Rudy, wyobraźcie sobie.
A Rudo od razu kupa.
A Rudy od razu wali.
Bez pytania.
Ale to było... I teraz sobie wyobraźcie to, myśmy byli wtedy w tych odwiedzinach, nie?
I wszędzie musimy się wstydzić za niego. A tam smród?
A wyobraźcie sobie, myśmy byli tam w tych odwiedzinach. I, i jak byliśmy w odwiedzinach, to zaraz po wyjeździe, ale dosłownie, i były, mieliśmy...
Tylko z podwórka ruszyliśmy.
A było przed nami, pamiętasz, nie? Ile było przed nami? Pamiętasz?
Co przed nami?
No trzysta, ile? dwieście, dwieście czterdzieści kilometrów?
No, trzy godziny jazdy.
No. I on od razu, i on od razu, on od razu kupę robi.
A my trzy, a my, <laughs> a my trzy, a my trzy godziny.
I on kupę robi. Kupę robi, rozumiesz? I sika. Rozumiesz to?
Nie sikał. Tylko kupa.
Aha, no i ten, a ten żyga. No i rozumiesz, że, że co on wyprawia?
No.
No przecież i ja mam w tym jechać, tak?
No. A jechaliśmy, słuchajcie, trzy godziny. Tym.
I w tym, ja sobie myślę, jak on dał y, tego ognia, czarny, rudy, y, czarny, y, rudy, tak, dał, ale tam, a ten, a wiecie, ten odruch, nie? I wtedy, i wtedy mysza, ja i całe, całe auto wtedy.
Masakra.
I całe auto jedzie i żyga. No także tak to widzi.
Jeden, jeden jedno, drugi drugie. Po prostu cyrk na kółkach. Ja wam pokażę, co ja tu robię.
Dobrze, że Lejla i Ewa jadą grzecznie.
No, chociaż jedne są reformowalne.
Bo, bo bym nie wiem.
Patrzcie. Tutaj przysmażam, bo chciałam to przysmażyć. To jest trochę cukinii jeszcze mi zostało, chciałam ją zużyć i cebulka. A tutaj mam uduszone, ale zaraz to wrzucę do tego mięska i do tej kaszy. I to po prostu pomieszam. Yy... I co zrobię? No jeszcze przyprawię, nie? Do smaku, bo tu, tu mam gotowane, duszone, a tutaj mam przysmażone. Bo to zawsze jednak taki lepszy smaczek trochę jest. No, także tak sobie wymyśliłam na dzisiaj taki obiad. No.
I tego się będę trzymał.
I tego będę się trzymała. Lubię taką, wiecie, żeby ta cebulka była taka przesmażona. No. E, a jutro na obiadek będzie krupnik. No. Także to przesmażam, dodaję i będziemy jeść. O, zobaczcie, tak to wygląda. Jeszcze razem troszeczkę poddusiłam. Tu jest mięsko. O, także sosik jest, jest fajnie. Tutaj mam y, jeszcze suróweczkę. No i nakładam mm, i jem. Artur na razie nie chce, więc jem sama na razie.